30 sekund przed śmiercią twój mózg nie milknie. On wybucha aktywnością, jakby walczył o ostatni oddech świadomości. Zamiast gasnąć, fale mózgowe nagle przyspieszają. Na monitorze EEG wygląda to tak, jakby ktoś zwiększył głośność życia do maksimum. To najbardziej intensywny impuls, jaki może wygenerować twój mózg. W 2022 roku lekarze przypadkowo zarejestrowali ten moment u pacjenta, który zmarł podczas badań. Wynik ich zaskoczył. Aktywność fal była niemal identyczna jak w fazie snu REM, tylko że tym razem to nie sen, a przejście w nieznane. Osoby, które przeżyły zatrzymanie akcji serca, opisują ten stan jak błyskawiczny film z całego życia. Widzisz twarze bliskich, czujesz zapachy z dzieciństwa, słyszysz głosy, które już dawno ucichły. Wszystko dzieje się w ułamkach sekund. Naukowcy przypuszczają, że mózg może w tym momencie wydzielać potężne dawki neurochemikaliów, dopaminy, serotoniny, a nawet DMT, co mogłoby tłumaczyć niezwykłe wizje i poczucie spokoju. Ale wciąż nie wiemy, czy to mechanizm obronny, czy efekt uboczny odcięcia od tlenu. To moment, w którym biologia spotyka się z czymś, czego nauka jeszcze nie potrafi wytłumaczyć. Czy mózg przygotowuje cię na śmierć? Czy daje ci złudzenie, byś odszedł w spokoju? Pewne jest jedno. Ostatnie 30 sekund twojego życia może być intensywniejsze niż wszystkie wcześniejsze lata.